Witam Państwa. Nazywam się Slas Grzegorz. Kandyduję do Rady Gminy Luzino, ponieważ jest wiele rzeczy, które obiecywane są od kilku kadencji i do dziś nie wprowadzono ich w życie. Uważam, że zmiany w samorządzie naszej gminy są już koniecznością i nie zostawiajmy ich samym sobie. Nie odkładajmy tego na kolejne cztery lata. Nie stójmy w miejscu. Dotychczasowa władza przez lata urzędowania nie wykorzystała możliwości, jakie dają nam dotacje unijne, na to, by nasza mała ojczyzna rozwijała się i pięknie wyglądała. Nie bójmy się zmian. Skończmy z monotonią, która trwa już zdecydowanie za długo. W moim programie wyborczym stawiam przede wszystkim na rozwój infrastruktury. Chciałbym, aby Luzino posiadało miejsce, w którym będziemy mogli spotkać się z rodzinami i przyjaciółmi, a nie jak dotychczas wyjeżdżać do oddalonych kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt kilometrów miejscowości. Miejsce, które będzie wizytówką naszej gminy. Wykorzystajmy ten teren, bo centrum rekreacyjne jest prawdziwą potrzebą mieszkańców. Chciałbym, aby inwestycje w naszej gminie były nowoczesne i rozsądne. Nie jak ten za mną wyglądający prawie jak z lat dziewięćdziesiątych plac zabaw. Dużo mniejsze gminy posiadają takie miejsca z prawdziwego zdarzenia, gdzie nasze pociechy z radością mogłyby spędzać całe dnie. Kolejnym problemem jest wyjazd na krajową szóstkę. Brak tutaj prawoskrętu, który znacznie ułatwiłby życie kierowcom w godzinach szczytu, gdzie często stać musimy tutaj po kilkanaście minut. szesnastego listopada zdecydują Państwo, kto będzie reprezentował naszą gminę przez nadchodzące cztery lata. Wybory samorządowe to szansa na zmiany, które naprawdę są potrzebne.